Krzysztof Janus, pomocnik KGHM Zagłębia Lubin. Krzysiek, inauguracja na remis. Jak to wyglądało twoim okiem?
Jak to wyglądało? No na pewno mecz nie ułożył się nam od początku tak, jakbyśmy tego chcieli, bo szybko stracona bramka wiadomo, że generuje to, że my musieliśmy przez cały czas atakować. Podbeskidzie nas nastawiło się wybitnie na kontrę, no i na pewno było ciężko.
Ciężko było, ale ta determinacja i chęć zremisowania i wygrania tego spotkania była widoczna u was.
No pewnie, że tak. Bardzo chcieliśmy tę inaugurację rozpocząć od 3 punktów, pomimo nawet tego, że ten mecz nam się nie układał od początku, to cały czas myślę, że my mieliśmy inicjatywę, my staraliśmy się stwarzać sytuację, no i w końcu udało się z rzutu karnego.
Arkadiusz Woźniak, napastnik KGHM Zagłębia Lubin. Arek, sytuacja w drugiej minucie, stracony gol, to chyba trochę podłamało drużynę.
Znaczy mi się wydaje, że z perspektywy boiska wyglądało to trochę inaczej, bo trochę podciął nam to skrzydła ze względów taktycznych, bo człowiek motywuje się, trenuje przez 4 tygodnie i jakiś plan ma ułożony, a to w drugiej minucie, nie wiem, czy to błądu nie chcę oceniać, ale błąd całej defensywy naszej i tracimy bramkę i musimy gonić od samego początku, no praktycznie przez 90 minut musimy gonić wynik. Dla Podbeskidzia to było idealnie, strzelili bramkę, cofnęli się do tyłu i mieli czyste papcie tak zwane.
Czyste papcie, ale tak naprawdę wy przez cały ten mecz z determinacją chcieliście doprowadzić do remisu, a później też strzelić tą zwycięską bramkę, no bo inaugurację w Lubinie chcieliście zakończyć 3 punktami.
No taki sobie zakładaliśmy plan, tylko i wyłącznie 3 punkty i trzeba było podnieść się, bo w kwestiach psychologicznych stracona bramka w drugiej minucie może podłamać, ale nas nie podłamała, my ruszyliśmy do przodu i z jeszcze większym animuszem, praktycznie cały czas siedzieliśmy na połowie Podbeskidzia. No, w pierwszej połowie trochę brakło tej kropki nad i, mieliśmy kilka fajnych sytuacji, ale brakło to może tego ostatniego podania, strzału. W drugiej połowie fajnie, że wypracowaliśmy ten rzut karny. A potem jeszcze, bo kilka stałych na pewno mieliśmy, mogliśmy je lepiej wykorzystać.
I tak na koniec, brakowało tej całej ekstraklasy?
Na pewno tak, otoczka super, kibice spisali się bardzo dobrze. My chcielibyśmy wygrać, ale będziemy walczyć o to z koroną, żeby kibice tutaj byli szczęśliwi z 3 punktów.
No właśnie, bo najbliższa okazja już za tydzień, więc już zapraszamy kibiców.
Tak, zapraszamy. No i my, tak jak dzisiaj, bo nie można nikomu odmówić zaangażowania, będziemy walczyć na 120% o 3 punkty.